Świętego. Amen. Umiłowani w Chrystusie, rozpoczynamy dzisiaj tę wielką próbę, jaką jest Wielki Post, jaką jest, są te cztery, jest tych czterdzieści dni, w czasie których mamy z woli Kościoła, a więc z woli Pana Boga poddawać się próbie, oddać, oddać się modlitwie, oddać się poszczeniu. Tradycyjna dyscyplina, którą przed chwilą przypomniałem, kościelna jest bardzo surowa w tym względzie i jest ona taka, tak surowa dlatego, że sam Bóg, który stał się człowiekiem, nasz Pan Jezus Chrystus, dał nam przykład, jak mamy pościć. Przez czterdzieści dni Pan Jezus nic nie spożywał. Przez czterdzieści dni modlił się i przebywał razem z Bogiem na pustyni, ażeby, ażeby oddać się Bogu, ażeby dać nam przykład. I to jest główny powód, dla którego pościmy. Jeżeli tak czynimy, to czynimy to wyłącznie dlatego, że Chrystus tak chce, że, nasz, że Kościół Święty nam tak nakazał, że chcemy być prawdziwie naśladowcami Chrystusa. Ten Wielki Post ma nam też ukazać z całą, względ, z całą bezwzględnością to, że jesteśmy tutaj na ziemi w stanie, w stanie ciągłego pielgrzymowania, w stanie ciągłej próby. Nie ma dnia, nie ma minuty, w której nie bylibyśmy, nie bylibyśmy próbowani, w której, w której bylibyśmy wyłącznie zdani na siebie. Każda chwila naszego życia należy do Boga. Nie ma ani jednej sekundy, ani jednej rzeczy w naszym życiu, która by nie należała do Pana Boga. I od tego musimy zacząć, od tego musimy zacząć nasze nawrócenie, nasze polepszenie obyczajów, nasze, nasze, nasze życie prawdziwie chrześcijańskie. Musimy zdać sobie sprawę, że wszystko należy do Pana Boga i nic nie jest nasze. Żyjemy tylko i wyłącznie dlatego, że Bóg tak chciał, że powołał nas swoją wolą do istnienia, że dał nam, dał nam duszę i chce, żebyśmy o te dusze walczyli, żebyśmy te dusze zwalczyli, o te, te dusze zbawili. Nie będzie to proste. Zarówno Ewangelia Święta, jak i list do Koryntian mówi, mówią nam bardzo, bardzo wyraźnie o tym, jak wiele rzeczy człowiek musi, musi zdziałać, musi zdziałać, żeby, żeby zbawić swoją duszę. To jest bardzo ciężka praca i żeby wykonać ją dobrze, potrzebujemy wiele, wiele łaski, o którą musimy Boga prosić. Dlatego musimy ciągle i bezustannie prosić o łaskę, prosić przez wstawiennictwo przede wszystkim Najświętszej Maryi Panny. Ona jest mm, pośredniczką wszelkich łask i ona jest w stanie nauczyć nas prawdziwej modlitwy, jest w stanie dać Nam wszystkie dary Ducha Świętego, jest w stanie dać nam łaskę ukrzyżowanego Chrystusa. W dzisiejszym czytaniu święty Paweł opisuje nam też wszystkie te obelgi i oskarżenia, które słyszeli chrześcijanie w czasie pierwszych wieków. I te obelgi są w jakiś sposób tyczą się prawdziwych chrześcijan aż do tej pory. Ciągłe te zarzuty o to, że chrześcijanie są źli, że są zwodzicielami, że są tymi, co zniesławiają i tak dalej. To wszystko jest cechą, te wszystkie zarzuty powtarzały się w czasach Chrystusa i powtarzają się aż do tej, aż do tej pory. Ludzie, którzy chcą być dzisiaj prawdziwie wierni Kościołowi, prawdziwie niesfałszowanej doktrynie, nazywani są zwodzicielami, bo oni idą z nurtem świata, sprzeciwiają się temu, co, co świat uznaje za jedyną dopuszczalną, dopuszczalną religię. Modernizm nie jest wymagający, dlatego jest tolerowany przez świat, dlatego moderniści nazywani są Kościołem, dlatego modern, do modernistów, modernistów nikt się z grubsza o nic nie czepia. Widzimy więc sojusz sił światowych, sojusz tych, którzy zaprzedali się bezpośrednio diabłu i tych, którzy nie chcą już więcej służyć Panu Bogu, którzy wymyślili sobie swojego własnego Boga. Nasz Bóg, Bóg chrześcijan, jest Bogiem surowym i wymagającym. Te przepisy kościelne powinny nam uświadomić, jak bardzo jesteśmy winni, jak bardzo jesteśmy grzeszni i jak, na jak wiele e, cierpienia zasłużyliśmy sobie. Każdy z nas mógłby być potępiony na wieki za swoje grzechy, a pokuta jest, e, można powiedzieć, dla nas wybawieniem. Dzięki temu, że mamy, mamy czas, że możemy pokutować, możemy od, e, zapracować na odpuszczenie grzechów, możemy z, zmyć wszystkie te winy, które poprzez nas, nasze liczne grzechy na nas ciążą. Bóg jest bowiem sprawiedliwy. On wymaga, żeby Mu zapłacono zniewagi, żebyśmy odpłacili Mu za wszystkie te zniewagi, którymi Go obrażaliśmy, za grzechy, którymi Go obrażaliśmy. Każdy z nas zdaje sobie oczywiście sprawę z tego, że nie jest sam z siebie e, dobrze tego uczynić. Potrzebna jest nam łaska. Musimy e, korzystać z, z łaski Chrystusa. To Chrystus jest tym, który jako jedyny jest w stanie e, zmyć grzech, jest jako, jest, jako jedyny jest w stanie odkupić naszą, nasze winy, ale On wymaga od nas, żebyśmy współdziałali z Jego łaską, żebyśmy nie byli leniwi w pracy dla naszego zbawienia, a żebyśmy odpowiedzieli na to wezwanie, które co dzień Chrystus do nas, do nas kieruje, które byśmy odpowiedzieli na te poruszenia, które Duch Święty w naszych sumieniach, w naszych sumieniach sprawia. Dlatego musimy odpłacić Bogu za zniewagi, które Mu czyniliśmy, musimy zapłacić za nasze, za nasze winy.
Widzimy więc, że ta sprawiedliwość Boża jest, jest taką cechą, która, która obowiązuje zawsze i wszędzie. I miłosierdzie Boga objawia się w tym, że Bóg stał się człowiekiem, ażeby wziąć na swoje barki ciężar naszych grzechów i żeby, żeby poprzez swój święty krzyż, śmierć na nim te nasze winy odkupić. Jeżeli Bóg nie jest sprawiedliwy, to też nie, nie, nie rozumiemy dlaczego, nie można zrozumieć dlaczego, na czym polega właściwie właściwe Boże miłosierdzie. Widzimy w, w czasach dzisiejszych, że ponieważ nie wierzy się już de facto w to, że Bóg jest sprawiedliwy, dlatego to miłosierdzie stało się takie lukrowane, landrynkowe i, i nie jest w ogóle czym, żadnym miłosierdziem, jest zwykłą, zwykłą jakimś takim tolerancjonizmem, jest po prostu przymykaniem rzekomo oka na, na grzechy ludzkie. Bóg nie przymyka oka na nasze grzechy, nie otula naszych dusz płaszczem, tak jak to wierzył Marcin Luter, który uważał, że, że, że grzechy zostają tylko zasłonięte poprzez łaskę Chrystusa. Nie. Bóg widzi każdy nas, nasz grzech i będzie z, z najmniejszego nawet grzechu, niedoskonałości, niewierności nas rozliczał. Na sądzie, który każdy z nas będzie musiał odbyć, zostaniemy rozliczeni z każdej minuty nasze życia, naszego życia. Przypomnijmy sobie nagle wszystkie rzeczy, które czyniliśmy w życiu od, od samego zarania, od czasu, gdy, gdy uzyskaliśmy, gdy zyskaliśmy świadomości, aż do czasu, gdy e, umrzemy. Każda, każda minuta naszego życia zostanie rozliczona, bo Bóg jest sprawiedliwy i Bóg zażąda od nas rachunku. I miłosierdzie Boże polega na tym, że Bóg pozwala nam żyć, że nas nie zabija, że pozwala nam odpokutować i za nasze grzechy, pozwala nam odpowiedzieć na, na swoje wezwanie, pozwala nam modlić się, pozwala nam pokutować. I nie jesteśmy ślepi w naszej pokucie, nie jesteśmy ślepi w naszej modlitwie, bo po to między innymi Bóg stał się człowiekiem, po to przyszedł Chrystus do nas, ażebyśmy mieli przykład, najlepszy przykład, jak się modlić, najlepszy przykład, jak cierpieć, jak postępować. Skoro szatan y, kusił Chrystusa, o ileż, o, o ile więcej będzie nas kusił. On nie zdawał sobie chyba do końca sprawy z tego, kim jest Chrystus, choć zdawał sobie sprawę, że jest on człowiekiem Bożym, jest mężem posłanym od Boga. Tylko dlatego mógł go kusić. O ileż więcej nas będzie szatan kusił. Pamiętajmy też, że pokusy diabelskie są cały czas mniej więcej te same. Tymi pokusami są różne pożądliwości, szukanie bogactwa i tak dalej. Nie możemy za wszelką cenę myśleć wyłącznie o tym, żeby sam, samemu sobie, żeby, żeby opływać w luksusie, żeby Nie możemy myśleć ciągle o jedzeniu, o piciu, o tych wszystkich sprawach, które są, które są, którymi nas diabeł będzie ciągle kusił. Ale ponieważ natura ludzka jest, jest zraniona i ponieważ po grzechu pierworodnym pozostają w naszych duszach, nawet jeśli są, e, jeśli grzech pierworodny jest zmyty, to pozostają pewne pozostałości, pewne, pewien nieporządek w naszej naturze, to dlatego musimy walczyć z pokusami, musimy trenować się, musimy, musimy pozbawiać się tego, co moglibyśmy w normalnych czasach, w zwykłym czasie e, używać. Musimy więc zawczasu też przywrócić taką równowagę poprzez post. Musimy, musimy e, temperować nasze pożądliwości już teraz poprzez, e, poprzez właśnie, właśnie poszczenia, żebyśmy łatwiej mogli opierać się pokusom światowym, pokusom, pokusom diabelskim. Drodzy wierni, mamy wielkie zadanie przez te czterdzieści dni do wykonania i musimy być odważni w tym naszym, w tym naszym boju. Bóg chce, żebyśmy odważnie walczyli za Jego sprawę, żebyśmy odważnie głosili Jego naukę, żebyśmy odważnie modlili się i odważnie pościli. Jeżeli na samym początku przestraszymy się tego wysiłku, nie zostaniemy zbawieni. Nie mamy alternatywy. Musimy albo walczyć, albo już teraz jesteśmy, jesteśmy zgubieni. Dlatego nie poddawajmy się. Chciejmy razem z Najświętszą Marią Panną przeżywać ten post i ze świętym Józefem, tym, który jest patronem dobrej śmierci, który jest opiekunem Kościoła Świętego, opiekunem, jest też patronem czystości, jest, jest patronem, który, który nadaje się świetnie na, na patrona Wielkiego Postu. Czcimy tych wielkich, wszystkich wielkich świętych, których będziemy obchodzili w tym czasie. Oni nam dopomogą. I pamiętajmy o tym, że nie jesteśmy sami. Nawet jeżeli cały świat nas opuści, to Bóg jest z nami i jest z nami całe niebo. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Niepokalane serce Maryi.
Módl się za nami.